Rzeczywiście to jest bardzo ciekawe orzeczenie, które zapadło trzy miesiące temu. Orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie spółki fińskiej A, o takiej właśnie nazwie. I w stanie faktycznym sprawy mieliśmy do czynienia ze spółką, która prowadziło, prowadziła przedsiębiorstwo rozbiórkowe. A więc to przedsiębiorstwo świadczyło pewne usługi polegające na rozbieraniu budynków, rozbieraniu innych obiektów budowlanych i ta spółka była uprawniona w trakcie świadczenia swojej usługi do pozyskania z placu budowy metalu, odpadów. I tutaj Trybunał Sprawiedliwości stanął przed następującym pytaniem. Czy to, że ja pobieram ten złom, ten metal podczas swojej usługi rozbiórkowej, to oznacza, że odbiorca mojej usługi dokonuje dostawy towarów, dokonuje dostawy tego metalu na moją rzecz? To było pytanie postawione przed Trybunałem Sprawiedliwości i Trybunał powiedział: tak, to są dwie dostawy. Z jednej strony to przedsiębiorstwo rozbiórkowe świadczy usługę rozbiórki na rzecz podmiotu B, a podmiot B dostarcza ten złom w ramach odrębnej dostawy towarów na rzecz tego pierwszego podatnika. A więc widać, że przedsiębiorcy podatnicy w odniesieniu do tego typu sytuacji, kiedy naszemu świadczeniu towarzyszy nie tylko wynagrodzenie pieniężne, ale jest tam jeszcze jakiś element, że tak powiem, barterowy, to są takie sytuacje, którym teraz trzeba bardzo precyzyjnie się przyjrzeć, czy nie mamy czasami tam opodatkowanych czynności w dwie strony.